Witam, dzień dobry moje drogie duszki. Moje drogie duszki, moi drodzy, moi mili. Karty na 26 robimy. Buziaki dla Was, jak urodziliście się 26. Wszystkiego dobrego. Całusy, buziaczki. Niech Wam się powodzi jak najlepiej. Robimy karty na 26. Praca. Dom. Co tu przyjdzie nieoczekiwanie? Rezultat dnia. Wasza rola. Zdrowie. O czym myślicie? Co w miłości? Wiadomość z góry dla Was. I ta mała karta. Widzicie, ja w długim rękawie, nie? Po prostu anomalia pogodowe. Świeci słońce, za chwilę się będę rozbierać, bo przecież już mi się gorąco zrobiło. A rano mi nogi zmarzły, wam pewnie też. <laughs> Zobaczmy, co tu przy tej pracy. Coś nowego tutaj. Może być jakieś zamieszanie, bo ktoś nowy przychodzi do pracy, ale może być dla was coś nowego również. Zobaczymy. Może być taka sytuacja. Może być u niektórych taka sytuacja, że nowa osoba pojawia się w pracy, albo wy dostajecie szansę na coś nowego, na zadziałanie jakieś, żeby dostać większe pieniądze. Może jakiś projekt, może coś więcej, może jakieś nadgodziny możecie robić, to jest dla was korzystne moim zdaniem. Ale może być też jakieś zamieszanie w związku z tym, że ktoś nowy przychodzi do pracy. Możecie się, niektórzy mogą się zatrząść, nie wiem, o swoją posadę, o swoje miejsce, gdzie siedzicie, czy stoicie, coś robicie. Co przy domu? Przy domu bardzo fajna równowaga. Możecie biegać za prezentem też dla kogoś, te karty pokazują. No właśnie. Niespodzianki, coś takiego. Tak jakbyście chcieli niespodziankę komuś zrobić. W ogóle te karty pokazują coś bardzo fajnego, bo jeżeli faktycznie biegacie za prezentami albo chcecie zrobić coś komuś niespodziankę, to te karty pokazują coś fajnego pod tym względem, że nie jest wam lekko, ale staracie się uszczęśliwić kogoś. Samym nie jest wam lekko, ale mimo wszystko próbujecie tutaj kogoś uszczęśliwić. To przepiękna cecha, tak się pokazuje w tych kartach. Co przyjdzie niespodziewanie? Ksiądz zapuka do drzwi. <laughs> Nie, żartuję. Nadzieja. Dla mnie ta karta mówi o nadziei. Nadzieja na zmianę czegoś. To tak jakbyście byli w jakiejś sytuacji, myślicie sobie, a tam była jakaś rozmowa, a coś tam się wydarzyło, ale myślicie sobie, kurczę, może to jeszcze nie jest przegrana sytuacja. Może się jeszcze wszystko fajnie poukłada. W jakiejś kwestii, w jakiejś sprawie. Jaki rezultat dnia? Szanse mi się tu pokazują.
Szansa na powrót do tego, co było. Może być, wiecie co, urodzić się jakaś właśnie tutaj myśl, jakaś nadzieja, jakaś szansa. Na odzyskanie czegoś może z przeszłości. Te karty mi pokazują taki rezultat dnia. Wyjście z choroby też te karty pokazują. Że sytuacja się odmienia, wychodzicie z choroby. Albo z jakiegoś stanu, który wam nie służył. Ja się czuję też taka, nie wiem, głowa mnie pobolewa coś już drugi dzień. Przez tą pogodę. U nas sztorm. Te karty pokazują, że może być tak, że będziecie wychodzić tutaj. Jaki rezultat dnia? Wyjście z choroby też się pokazuje. Szansa na powrót do tego, co było. Co dla niektórych może to będą dobre wiadomości. Jaka wasza rola? Nie stawajcie okoniem do jakiejś sytuacji. Czyli jeżeli nawet ten pracodawca powie na przykład, przychodzi ktoś nowy do pracy i mówi, o nie, wiesz co, ja tutaj stawiam tą nową osobę, a ty sobie i pójdziesz na inne stanowisko, bo ty tam sobie poradzisz, bo ta nowa osoba musi tutaj być. Nie stawajcie do tej sytuacji okoniem. Dlatego, że za chwilę może się okazać, że faktycznie nowej osobie ciężko jest ogarnąć i to wyjdzie dla was na plus. Że ona się uczy, ona się stara, ona, wiecie, próbuje, ale nie wychodzi jej to i to może wyjść w ogóle do was na plus. Nie stawajcie okoniem do nowych rzeczy jutro. Jeżeli ktoś przyjdzie i powie, słuchaj, zrób tak czy siak, coś nowego, coś innego, to raczej nie reagujcie, tak? Zgódźcie się na to po prostu. Dlaczego? No te karty mi pokazują, widzicie, i spełnienie, i sąd ostateczny. Czyli gdyby ktoś nowy miał przyjść do tej pracy, na przykład, nie wiem, zastąpić was, albo macie jakieś obawy, czy coś takiego, to te karty pokazują, że może to długo nie potrwać. Zdrowie. Zdrowie to tak jakbyście rwa kulszowa was w ogóle złapała, stan zapalny, a w ogóle biodra mi się pokazują u was. Niektórzy mogą cierpieć na biodra, a ci, co nie mają problemu z biodrami, to te karty pokazują, żeby się oszczędzać w działaniach, żeby za bardzo nie szaleć fizycznie w ten sposób. Co wy tu, moi drodzy, macie w głowie? W ogóle myślenie moim zdaniem o wakacjach, o nowościach, o wakacjach, o nowej firmie. Możecie myśleć o kimś na stanowisku, może chcecie wziąć adwokata. Tu jest dużo takiego myślenia, że na przykład gdybyście mieli nowe stanowisko, albo poszli do nowej pracy, albo wzięli adwokata w jakiejś sprawie, albo zgłosili się do urzędu po coś. Tu są takie sytuacje, myślenie w tych kategoriach, że to by były jakieś nowe początki, fajnie by było i radość by była w waszym życiu i słońce by zaświeciło, coś takiego. Niektórzy myślą o tym, żeby No mieć nowe początki, niektórzy myślą na pewno tutaj o jakimś wypoczynku, że po wypoczynku to ja już będę się lepiej czuć, będę, nie wiem, bardziej ogarniać, byle do urlopu. Co tu w miłości? O, dwie osoby macie. <clears throat> No macie dwie osoby. Możecie dostać, słuchajcie, propozycję, w ogóle tu się pokazuje, że coś się kręci z jakąś stabilną osobą, może nawet przy pracy. Możecie dostać jakąś propozycję, może się ktoś do was uśmiecha, może do was ktoś zagaduje i tak dalej, a wy nie chcecie tej osoby. Moim zdaniem wy chcecie osobę, która ma w sobie ogień, błysk w oku i totalnie może nie być w waszym typie, tak bym powiedziała. Bo tutaj ta osoba, która jest stabilna, to ja wiem, no taka stabilność to was chyba nie przyciąga. Tu karty pokazują, że hulaj dusza piekła nie ma przy tej drugiej osobie. Wy raczej chcecie tą drugą osobę. Macie dwie osoby w głowie, moim zdaniem. Jaka wiadomość z góry? Jak nie dostaniesz tego, co chcesz, to się oddal. I te karty bardziej mi mówią o relacjach, o znajomościach. Jeżeli macie jakieś myślenie o tych osobach tam, które macie w zasięgu jakby wzroku czy czegoś takiego, to te karty pokazują, że jeżeli połacie tu taką męskością czy kobiecością w kierunku tej osoby, a ona nie potrafi się zdecydować, to te karty pokazują, żeby się od tego odwrócić. Nie wiem, o którą osobę będzie chodziło. A bardziej tą chyba hulaj dusza piekła nie ma. Coś mi się tak wydaje. To żeby się odwrócić. Bo to może wam na korzyść wyjść. Być może ta osoba dostrzeże, że nie jesteście na każde zawołanie, że może nie jesteście wcale tacy chętni, a może trzeba was trochę pozdobywać. Mężczyźni też lubią, jak kobieta ich zdobywa. <laughs> Jaka wiadomość, mała wiadomość. No to jest ważne w ogóle. Nie daj się zatrzymać zmartwieniom. Czas zrobić skok w nieznane. O Jezus Maria. Niechaj twoja niewinność stanie się twoim przewodnikiem. Możesz zatańczyć na klifie, wiedząc, że albo się uniesiesz, albo pofruniesz. Tak czy inaczej odmieniłeś swój los, bo po prostu spróbowałeś czegoś nowego. Macie to w głowie, żeby spróbować czegoś nowego, że może po urlopie będziecie kimś innym. No tu macie cały czas, słuchajcie, karty zero. Tyle dla Was. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.